Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku z Stumble Guys. Słuchajcie, zawitał karnawał i ja też mam karnawałowe przebranie klauna. I standardowo zaczniemy sobie od kółeczka, ale chciałem wam coś pokazać z kółeczkiem, jak to wygląda w tej grze, że jeżeli się wybierze to kółeczko, to nieważne co, jak będziecie czekać tutaj czy nie, zawsze wygrywacie klejnoty i zaraz wam to udowodnię, zobaczcie. Startujemy. Jeszcze się kręci, a ja wciskam escape i co mam? A jeszcze się kręci, kółko kręci, ale i tak mam pięć klejnotów, więc codziennie wchodzę po te pięć klejnotów. Zawsze te pięć klejnotów uzbierałem sobie ponad dwa tysiące, więc całkiem przyjemnie. Natomiast no rzadko kiedy wypada coś innego, skórki wypadają czasami. To po skórki warto wchodzić. Co my tu mamy jeszcze? Wygrywam Final Judgment, jakąś łapkę, w... nie, tu są kroki chyba były, tak? Trzy pozycje mi zostały, no dobra. I trzy dni, więc niewiele. Chyba mam szansę, żeby wygrać tutaj. Karnawałowy chaos, ja już sobie grałem, tu są losowe tryby gier i zdobywa się pudełki, ale co my tu zagramy? Najpierw zagram sobie drużynowy block dash, to nie. Sky Slide, co to jest? Jako rozgrzewkę, niech będzie. Pan Clown? Hm. Trzy razy jest ta sama mapka, więc... Także widzicie, z tym kółeczkiem to jest tak, że no niby się losuje... Nie wiem, jestem ciekaw, czy ktokolwiek od was wygrał jakiegoś skinka lepszego niż te podstawowe. Dajcie znać w komentarzu. Dobra, to jest, że tak powiem, mapka, która, że tak powiem, jest bardzo fajna i teraz się, że tak powiem, tutaj przyspiesza, spadając. Dobra, ominęłem. Oj, nie trafiłem. No ciekawe, ciekawe. No, wyprzedzili mnie na pewno inni gracze. Dobra, teraz zbaboliłem po raz drugi. Trudno, tak to bywa. Ej, no ale przecież mi się udało, no. Chyba nic z tego nie będzie. Nie dostanę się do finału, chociaż może. Jest kolejna, że tak powiem, potyczka z laserami. Ajajaj, skręciłem. Czy tu są inni gracze już? Uprzedzili mnie? Nie wiadomo, chyba tak.
Fajna jest ta mapka, powiem wam. Natomiast no ona nie jest wcale taka prosta, jak się wydaje, wiecie? O, lasery. Ach, tu nie trafiłem. I teraz lasery znowuż. A, i w laser wpadłem, no cóż. Okej. Środek! Mhm. Jak widać. Dobra, odpadłem. No niestety. Ale rozgrzewka całkiem przyje-, przyzwoita, bym powiedział. Dobra jest ta mapka, powiem wam, naprawdę. Można sobie poćwiczyć refleks. No, ja parę razy nią grałem wcześniej. Akurat nie teraz przy tym wydarzeniu, ale przy jakichś wcześniejszych. I naprawdę dałem radę, znaczy przechodziłem ją, a teraz no akurat mi się nie udało niestety. No ale cóż. Jajko, kolejne jajko do kolekcji. Dobra, gramy. Karnawałowe mapki, to będą różne mapki, więc na pewno coś fajnego wybierze. Nam tutaj gra. Czy będzie jakiś slider znowuż, czy dżungla? Nie, ten, Egipt. Lost Temple. No to jest osiem osób tylko przychodzi, więc nie jest to trudne. O, ale tutaj jakieś diamenty ze mną grają. Ach, dobra, udało mi się przejść. Tu też od razu przeskoczymy. No, nie trafiłem, dobra, okej. Za szybko. No. Kamykos, kamykos, kamykos. Dobra, i teraz właśnie jump tu. Na pewno mnie wyprzedzili, słuchajcie, już. Ale tutaj mieli problem, widzę. Niektórzy gracze. Tam już są. Tu też jest taki super slajdem, można to przejść. Dobra, są jest dwóch graczy przede mną. Tutaj był jakiś tam popcorn jeszcze schowany, widzieliście? Oj, tu kolega w... Mm. No, D J Dodo przejdzie? Przeszedł. cztery, pięć, sześć i chyba popcorn będzie czekał do końca. Gdzie jest popcorn? No ledwo popcorn się załapał, widzę. Teraz zobaczymy, jaka będzie mapka. Czy będzie dżungla? Czy jakaś inna?
Stumble Cove, ok. Cztery, tym razem tylko cztery osoby przychodzą. Dobra, się, że tak powiem, na razie jestem pierwszy. I teraz trzeba biec górą szybciutko i innym przeszkadzać. Aj, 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 zabrał mi. Ale tu jeszcze mogę wskoczyć. Hop, no będę nawet, jeżeli będę nawet... Dobra, nie widzieliście tego. Nie chciałem wskoczyć na tą... No właśnie, bo mnie, że tak powiem... No i niestety odpadłem. No cóż, za długo się tu bawiłem. Byłem pierwszy, ale... Popcorn odpadł też także. Ale fajny ten skin popcorn. Dobra. Czy zrobiłem jakąś misję? Zagraj w tyle gier. To jakąś misję zrobiłem. Zobaczmy, co mamy w przepustce. O, jeszcze nie mam nic do odblokowania, ale tu mam misję do dobrania. Jeszcze o piętnaście klejnotów przyda się, przyda się. Słuchajcie, dobra, gram kolejną. Czy ja mogę tutaj... Nie, myślałem, że mogę odebrać coś, ale mam tutaj do odebrania prezencik. Rainbow Lancer. Dobra, spróbujmy. I to też mam już niestety. Bardzo dużo mam pozbieranych tych, słuchajcie, różnych skinków. Rzadko wad wpada coś fajnego niestety. A ten akurat, którego mam teraz tutaj na karnawał, chyba z zeszłego roku. Bardzo fajny. No i taką mapkę nam wybierze. Disco, disco dajcie, disco. O, kraby też są fajne. Dawno nie było krabów. Długo dobiera. No come on. No kraby, dobra. A nie, to są jakieś inne kraby. A nie. Dobra, wyłączył mi się głos w słuchawkach, trudno. Jestem w stanie tutaj przejść to na pewno. W pierwszej ósemce, moim zdaniem, bez problemu. Słuchajcie, zapomniałem, jak to się przechodzi, ale właśnie, tam wpadnie do wody kolega.
I na łapę kraba. To nie mogę go zrzucić. A tu już kolega był jeden, tak? No a ja sobie zjadę tu. Także, o, kolejny popcorn. Popcorn nie wszedł w, map, w, map, w metę. To jen Berbero. Berbeo. Okej. Jakie ma śmieszne te kroki. I został jeszcze jeden gracz. Już nie zdążą ci tutaj, odpadli. Tak jest. Ania odpadła. O, przykro. Smuteczek. No i co my tu będziemy mieli? Na kolejną mapę. O nie! No to tego na pewno nie wygram, słuchajcie. To jest tak niewdzięczna mapka. Dobra, spróbujemy, ale... No właśnie, i spadłem. I od początku. I tu będzie tak w kółko. No, udało mi się. Jak mnie żadna piłka nie trafi, to nawet dojdę do, słuchajcie, o! O, ale byłem blisko, żeby to przejść, naprawdę. A jeszcze nikt tutaj nie doszedł. Nie, jest tam ktoś na mecie, widzę. Ale, że tak powiem, ja już sobie wejdę, nie będę tutaj ten. O, ale ma gumisia fajnego. No bo właśnie, tak jak ktoś będzie stał, to będzie mógł przeskoczyć go, więc jeżeli się dobrze odbije, nie w tą stronę, tylko w drugą stronę skacząc. Tutaj dobrze kolega próbował, ale mu nie starczyło niestety miejsca. Chunk. Tu próbował przeskakiwać na te kostki. To chyba nie jest dobry pomysł. Można skakać pomiędzy tymi yy, platformami. Najlepiej chyba. Dobra, jestem w finale. Byłoby miło, żebym wygrał chociaż bitwę do odcinka. Co będzie? Statek piratów. Wow! Lubię to, to lubię, tylko lubię, jak mam tu umiejętności jakieś, zdolności w sensie. A tu nie ma żadnych zdolności niestety na tym poziomie.
I sobie, że tak powiem, gdzieś tutaj zeskoczę. Na którąś z beczek. Opuść statek. A ja jeszcze nie chcę skakać do wody. Niech on idzie na dno trochę. Tam zeskoczyli. Tam kolega widzę długo, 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 długo nic. O, beczka wybucha. I trzeba po prostu skakać. Tak naprawdę jak tu był rekin. Ale mało zbrakło, słuchajcie. Dobra, jeszcze ktoś został. Tam jeszcze ktoś został. To, to ten rekin będzie, widzę, skakał. A ja sobie będę tu skakał w tą stronę i w tą stronę. Na pewno kiedyś wpadnie ktoś do wody. Chciałbym zobaczyć, gdzie on jest. O, wpadł. Wygrałem. Nice. Wystarczyło dobrze skakać. No. Wygrałem grę. Dawno nie wygrałem. Ale na odcinek będzie w sam raz, słuchajcie, zobaczcie. Koronka jest. Dojść do trzeciej rundy w tylu grach. O, nawet dwie misje mi się udało zrobić. Dobra, bierzemy, odbieramy tutaj nagrodę. Czemu ciągle to samo jajko dostaję? Dlaczego to samo jajko ciągle dostaję, słuchajcie? Jest. Jest piętnaście klejnocików. Opłacało się zrobić. I mamy dwa boksy do otwarcia, także uwaga, lecimy. To mam. I krok jakiś zdymek. Ok, no tutaj jest jeden. No, też dostałem. Aj, no cóż, słuchajcie. Ta mapka z tym slajdem, że tak powiem, jest fajna. Ale one są... Słuchajcie, wszystkie trzy bitwy są na tej samej mapce, więc no... Zagram sobie jeszcze na koniec odcinka Leslie Tracer drużynowo. O, będzie szybko, bo jest tylko osiem graczy. Więc nie wiem, czy są dwie drużyny, czy chyba nie dwie drużyny, tylko cztery. No nie grałem, to nie wiem. Zaraz zobaczymy. I na koniec otworzę sobie jeszcze pudełko za żetony. Może coś fajnego wpadnie. I warto, powiem wam tak, o ile z tego kółka wlatują głównie po pięć klejnotów, no i opłaca się zbierać, żeby właśnie mieć na pasa, a, czyli dwa, dwa zespoły jednak. A na żetony, żetony też się opłaca, bo z żetonów właśnie więcej można fajniejszych rzeczy wyciągnąć, szczerze mówiąc. Dobra, odebrałem kółeczko.
Tu ktoś coś rzucił. A, mam te umiejętności. Okej. Okay. Nice. Czy ktoś tutaj wypadł? Na razie nikt nie wypadł. Ktoś odpadł. Co to za piłka jakaś? Rzuciłem jakąś piłkę. Ej, spowolnił mnie, ale numer. Dobra, weźcie kulkę, weźcie kulkę. Tak, ta kulka spowalnia. Nie, Luka. O, przeszliśmy, dobra, okej. Czyli mój, mój team wygrał. Czyli teraz będzie... A, to już koniec. No dobra. Czyli nie nagrałem się za bardzo i koledzy zrobili za mnie misję. I czterdzieści aż tych dostałem za wygraną. E, to spoko. To te czterdzieści okularków to się opłaca, bo to się wymienia właśnie tutaj na te nagrody. Yy, nagrody główne. Można wygrać sobie takie rzeczy. Dobra, a mam w sklepiku do odebrania, tak jak powiedziałem, pakiety. Także to się opłaca z pakietów odebrać i za żetony. I uwaga, co dostaniemy? Muszkieter, którego mam chyba. A nie, chyba nie mam. Dobrze, moi drodzy, pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie proszę łapkę w górę i możecie też zasubskrybować, jeżeli tego nie robicie. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka. Pa, pa!